Kolejnym krokiem, jaki czynimy w naszych medytacjach, tych stałych konferencjach, chcąc pochylić się nad myślą społeczną, niejako w programie A B C, takiego abecadła, nad myślą prymasa Stefana Wyszyńskiego, jest temat pracy, a bardziej konkretyzując ten temat, to możemy to wyrazić go dzisiaj jako pracuj rzetelnie, bo z owoców twojej pracy korzystają inni, jak ty korzystasz z pracy innych. Bardzo piękny temat, potrzebny. I muszę powiedzieć na początku, że należy temat pracy do takich czołowych, sztandarowych tematów, które poruszał kardynał Stefan Wyszyński, obok zagadnień dotyczących ojczyzny, człowieka, jego tożsamości kobie-, jako kobiety, jako mężczyzny, prawdy. Właśnie praca przynależy do tych właśnie zagadnień, którymi się szczególnie zajmował. I to nie tylko w zakresie refleksji snutej wobec zgromadzonych rzesz, kiedy wygłaszał swoje kazania, kiedy właśnie swoją myślą dzielił się poprzez to, co napisał w formie odezw, listów pisanych do duchowieństwa, do swoich podopiecznych, w sensie powierzonego mu ludu Bożego, ale też poprzez przykład i świadectwo. Znamiennym faktem jest to, że kiedy został już skazany na ten trzyletni pobyt w miejscach odosobnienia przez komunistów, pierwszą rzeczą, którą czynił na samym początku, to było zastanawianie się, jak zorganizuję na następny dzień modlitwę i jaki czas i kiedy poświęcę mój czas na pracę. Takie swoiste benedyktyńskie ora et labora. Czyli nie tylko y, ta myśl podana teoretycznie, ale potwierdzona jego osobistym świadectwem. Tutaj stanowi też bardzo ważny y, argument za tym, żeby właśnie uwierzyć y, prymasowi, że to zagadnienie było dla niego istotne.
Co zresztą potwierdzał później właśnie w swoich jakichś przemówieniach, przygotowując Wielką Nowennę i te wszystkie inicjatywy, które po wyjściu z odosobnienia, z uwięzienia zaczął realizować. Miał to wszystko przemyślane poprzez też pracę intelektualną, modlitewną, przepracowane w sobie. Mam taką propozycję, żeby zajmując się tematem pracy, zwłaszcza pracy, która jest produktem niejako naszego bycia człowiekiem, efektem naszego funkcjonowania, naszego istnienia, żeby rozpocząć tę refleksję w takim miejscu, które jest zawsze ważne, jeśli rozważamy zagadnienia dotyczące człowieka czy człowieczeństwa. I dla nas, ludzi wierzących, takim miejscem jest Księga Rodzaju, gdzie możemy odnaleźć pewną definicję człowieka, która warunkuje później rozumienie, sposób funkcjonowania tego człowieka, jego etos moralny. I to miejsce y, y, znajduje się zwłaszcza w pierwszych trzech rozdziałach Księgi Rodzaju. W dwóch pierwszych dowiadujemy się, że człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boże. To jest niesamowicie ważna informacja dla nas, którzy poszukujemy odpowiedzi właśnie na pytania o człowieczeństwo. Wiemy, że został ulepiony z gliny w tym pięknym, archaicznym tekście, czyli z materii składa się, ale że został też tchnięty duch w ten materialny komponent człowieczeństwa i to dusza jest tym czynnikiem organizującym materię w człowieku. To jest bardzo ważne też przy temacie pracy, zaraz do niej nawiążę. Natomiast z tego wynika, że człowiek jest określany dzisiaj w nomenklaturze języka kultury i cywilizacji euroatlantyckiej jako osoba. O zwierzęciu mówimy, że jest osobnikiem, ale człowiek jest osobą, anioł jest osobą i są trzy osoby boskie w Trójcy Świętej, jedyny Bóg, trzy osoby. Człowiek został zaproszony do tego wymiaru poprzez to, że Bóg stwierdza, został, autor natchniony stwierdza w tej księdze, że został stworzony na obraz i podobieństwo Boże, co też jawi nam się w takich przynajmniej trzech aspektach głównych. To podobieństwo objawia się przez to, że jest obdarzony rozumem, jest inteligentny, Że potrafi kochać. Miłość w wymiarze ludzkim na pewno różni się od zachowań na poziomie zmysłowym wśród zwierząt. Jest to, jest to zupełnie inny poziom rozważania tego, co określamy jako miłość. No i wszystko to wkomponowane w taką przestrzeń wolności. Człowiek obdarzony jest też wolnością. I ten wyróżnik, to, że jest osobą, jest bytem duchowo-materialnym, ale ma duszę. Tam jest dodane jeszcze jedno zdanie, które jest włączone w ten obszar, o którym teraz mówimy, definiujący nam, kim jest właśnie człowiek w zamyśle Bożym, bo tam jest zapodane zdanie, bodaj w pierwszym rozdziale: czyńcie sobie ziemię poddaną. I tu się nam pojawia temat pracy. Bo czynić sobie ziemię poddaną to znaczy pracować. To znaczy skorzystać z zaproszenia Pana Boga i w tym pierwszym motywie kreacyjnym e, człowieka Pan Bóg po prostu stwarzając świat chciał, żeby człowiek współtworzył razem z nim. Myślę, że artyści to najbardziej odczuwają ten moment twórczy, ten moment pracy, którą przetwarzając w sobie to, co doświadczają w naturze, będąc, jakby poszerzają ten zakres piękna przez to, co wytwarzają swoim zmysłem artystycznym. Tak też może nas definiować każdego człowieka, bo każdy z nas w pewien sposób jest artystą w zakresie tych zdolności, tych talentów, powie Nowy Testament, yy, tych talentów, którymi został obdarowany. Jeżeli ja skorzystam z zaproszenia Pana Boga, że mam czynić sobie ziemię poddaną, to wtedy moje, moja praca, moje talenty owocują. I ja mam poczucie radości, mam poczucie spełnienia, mam poczucie szczęścia z tego, że wykonuję daną pracę. Taki był zamysł Boży, ale pojawia się w tym archetypicznym tekście, wzorcowym tekście woli Bożej, zdefiniowania człowieka, kim ma być i do czego zostaje powołany, rozdział trzeci, o którym powie Tomasz Merton, że, że to jest moment wybuchu pierwszej bomby termojądrowej, w tym sensie, że ta zintegrowana osoba ludzka, stworzona na obraz i podobieństwo Boże, niejako zostaje zdeintegrowana. Grzech pierworodny, grzech pierwszych rodziców wcześniej Jakby tak rozważając te, to zagadnienie, rozsypuje zupełnie człowieka, który zintegrowany, spełniał wolę Bożą i był szczęśliwy. W obszarze wolności podejmuje decyzję, która warunkuje już później wszystkie pokolenia aż do naszego, obciąża nas tą skłonnością do zła. I to jest wymiar przeklęty związany z pracą. Praca już nie jest miejscem szczęścia, doświadczania sensu, pełni, ale staje się tak jak inne momenty przeżywane przez człowieka, może stać się przekleństwem. Stąd pierwsze zdanie, które wypowiada, niemal by się chciało powiedzieć, krzyczy Bóg w ogrodzie rajskim do człowieka, to jest to słynne zdanie: Adamie, gdzie jesteś? Adamach człowieku, człowieku, gdzie jesteś? Można by było skorzystać z tego i powiedzieć, gdzie jesteś w wymiarze swojej pracy. Dlaczego to, co miało stać się błogosławione, stało się przeklęte? I musimy dodać trzeci etap naszego rozmyślania, bo najgłośniej Pan Jezus zawołał na człowieka, jak wiemy, poprzez krzyż swojego Syna, na krzyżu Chrystus, wprowadzając miłość w, opra- w obszar przeklęty w nas, a więc w obszar grzechu, zła moralnego, które człowiek popełnia, wprowadza krzyż, jak to święty Jan Paweł powie, w pracę wpisany jest krzyż. To powie święty Jan Paweł drugi. Musi być wprowadzony krzyż, bo my wygnani z raju nie utrzymamy godności ludzkiej w pracy, stąd te wszystkie obszary przeklęte w miejscach takich, gdzie człowiek pracujący staje się niewolnikiem, gdzie człowiek powołany jest niegodziwie traktowany przez pracodawców bądź manipulatorów, którzy chcą go wykorzystać, by zyski czerpać tylko w sposób niegodny z tego, że ten drugi jest krzywdzony, poniżony, niemal zdeptany. Dlatego Chrystus ze swoją misją odkupieńczą przenika tę rzeczywistość i powinien być obecny w wymiarach właśnie wszelkich zajęć naszych związanych z pracą, która ma zapewnić nam i naszej rodzinie godziwy poziom utrzymania ekonomicznego, dający nam możliwość rozwoju, radowania się życiem, bo do tego przecież człowiek do szczęścia został też wezwany i powołany. I to jest bardzo ważny element całego tego rozmyślania, I tutaj, moi drodzy, sam Jezus, Zbawiciel, pokazuje nam niejako, no tak nie może nie wprost, nie, ale możemy się tutaj też odnaleźć w tak zwanej teologii Nazaretu, czy może inaczej duchowości Nazaretu, lepiej było, można było tak to określić, gdzie odnajdujemy świętą rodzinę mieszkającą w Nazarecie. Oni przecież znajdowali się w jakiejś społeczności, gdzie musieli funkcjonować. Przez jakie zdanie, akurat je wyjmuję z Ewangelii Świętego Mateusza z rozdziału trzynastego, gdzie jest ciekawy zapis opinii społecznej o Jezusie. Czyż nie jest On synem cieśli z Nazaretu? Jezus zostaje rozpoznany przez pracę swojego ojca, Józefa. Tak jak my, chrześcijanie, możemy być rozpoznawani przez jakość pracy, którą spełniamy w naszych Nazaretach, czyli wszędzie tam, gdzie żyjemy. Czy Maryja, Matka Boża, nie musiała prać? Nie wiem, jak to wtedy wyglądało. Dzisiaj są pralki, frania funkcjonuje, wsypujemy proszek, ale to trzeba potem wyprasować, jest to jakaś praca. Czy, czy Maryja nie warzyła strawę dla swoich chłopców, dla swoich panów tam w domu, później zabierali to do warsztatu, gdzie pracowali? I czyż nie możemy sobie wyobrazić sytuacji, sytuacji, która może nie jest opisana, ale łatwa do, do przyjęcia, ponieważ jeżeli pracował w warsztacie jako cieśla, to Józef, to Jezus z pewnością mu w tym pomagał. Gaworzyli sobie, podawał mu deski, yy, uczyli się kontemplacji, yy, myślę tutaj o Józefie głównie, yy, z tego, yy, jak wykonywał pracę. Ona była dla niego błogosławieństwem, ona była trudna. Jest taki mały wycinek u Romana Brandstaettera w jego tym życiorysie Jezusa, gdzie został źle potraktowany przez zleceniodawcę, źle opłacony, jak bardzo musiał w sobie to przerobić, żeby tego człowieka nie znienawidzić. Można to odnaleźć właśnie tam w tej książce. Takich miejsc, gdzie człowiek jest krzywdzony, jest wiele, ale właśnie są też to momenty, gdzie możemy sobie wyobrazić, że praca też daje satysfakcję, gdzie uczy kontemplowania, tak jak deska, którą brał, miała z pewnością wiele sęków, była zawilgocona, albo była to dobra, zdrowa deska, którą mógł wykorzystać i wiedział, którą deskę do czego wykorzystać. Tak jak z ludźmi trzeba widzieć, że w danym człowieku są sęki grzechu, że jest zawilgocony pychą. Inaczej do takiego człowieka wówczas Podchodzimy z życzliwością i chęcią pomocy mu, tak jak to można było w kontemplacji zdobytej w pracy właśnie odnaleźć w jego rzemiośle, w jego praktyce właśnie pracy, pracy u świętego Józefa. Moi drodzy, Nazaret i ta duchowość Nazaretu może nas nauczyć bardzo wiele, bo jeżeli ten temat, dochodzimy do niego już teraz stricte, brzmi, że pracuj rzetelnie, bo z owoców twojej pracy korzystają inni, jak ty korzystasz z pracy innych, to wiedząc o tym wszystkim, wiedząc o tym momencie, punkcie wyjścia, wiedząc, kiedy się to wszystko znieprawia, jak bardzo możemy zniszczyć przestrzeń tego, co wykonujemy. Myślę tu o talentach, które każdy z nas ma za zadanie w sobie odkryć i służyć drugiemu człowiekowi przez właśnie rozwój tych talentów w sobie. Właśnie możemy tutaj na podstawie tego obrazu Nazaretu wykontemplować, zrozumieć, jak bardzo możemy być przez pracę rozpoznawani jako wyznawcy Chrystusa. Jeżeli daną pracę wykonywać będę przy użyciu mojej inteligencji, rozumu, jeżeli będę to czynił z miłością, w wolności, to wtedy ten produkt jest dobry. Jeśli piekarz wypiecze chleb, który stworzy, niejako wykreuje przy całej swojej wiedzy i, i z sercem, jak to normalnie mówimy, to on zjadany jest przez tego, który później jako nauczyciel pójdzie do szkoły i po prostu swoją pracą, tym, co zdobył na studiach pedagogicznych, podzieli się to z kolei z uczniami, którzy jego pracę z kolei intelektualną podzielą z innymi. My sobie w tym zakresie jesteśmy bardzo potrzebni. I właściwie, no już tak jakby spinając na końcu tę naszą refleksję, właśnie musimy o tych wszystkich elementach pamiętać, że zamysł Boży, to zaproszenie do kreatywności jest tam gdzieś już na początku określone i to jest szczęściem naszym i celem tego wielkiego powołania w zakresie bycia podobnym do Pana Boga przez obraz i podobieństwo, ale jest też to zagrożenia przez grzech, że egoizmy nasze i pycha mogą to wszystko zniweczyć. Wtedy te produkty wypracowane przez nas są po prostu duchowo niestrawne, są kwaśne w obszarze przeżywania życia dla całego społeczeństwa, w którym funkcjonujemy jak święta rodzina właśnie w Nazarecie.
Bardzo dziękuję za tę możliwość podzielenia się z Wami tą skromną refleksją.